Hej, siemanko ludziska, witam was na kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy grali w skrzydłowego, kolejna mapka, Train dzisiaj. No, może być ciężko tutaj. Więc zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje, komentarze, także mam nadzieję, że tak 7 łapek pod tym odcineczkiem zostawicie, tak jak zawsze, a ja wam zapraszam do oglądania tego filmiku. Jak już mówiłem, to jest kolejna mapka, więc no już może być dzisiaj trudniej. Nie wiem kompletnie, jak tutaj podejść bardziej. O nie. Oh my god. Ajajajajaj. Ile tam zadałem? Kurde, 87 w 3 mu zadałem gościowi jednemu. No nic, dobra, bierzemy Maczka. Maczek tutaj sobie poradzi teraz pięknie. Właśnie to jest to. To jest mapa bardziej pod CT. Pod CT możemy zrobić dobrego comebacka nawet. No a pod Terro to niezbyt. Pod Terro to nie jest mapka dla Terro, to jest jednak anty trochę. Dobra, pójdzie. Zrobię plecy i będzie Eluwinka, malinka, no nie? O, dobra, porobiliśmy. Dobra, biorę dalej maczka, tutaj sobie kupimy. W ogóle jest po update'cie CS, więc tutaj się troszeczkę zmieniło. No, jak miałbym być szczery, nawet w sumie nie wiem, czy lepiej, czy gorzej to wyszło teraz. Ale wiem, że O, no był tam. Myślałem, że za tym elektrykiem mnie nie zobaczy gościu. No dobra. Już teraz dobra, już teraz będziemy wiedzieć. Pójdę sobie może na drabinkę jeszcze raz. I teraz już to powinno wejść. No niestety 2-1 przegrywamy, ale spokojnie. Ja się na tym znam. Dobra, coś chyba poszło na drabinkę. Poszedł smoke na drabinkę. Dobra. Jest! Udało się! 6 HP. Oh my god. Bunny hopem tutaj lecę sobie pięknie. Chyba się dobrze wszystko nagrywa. Także mam nadzieję przynajmniej. I lecimy z tym. Pamiętajcie, łapki w górę. Kto jeszcze ogląda, niech wie, że musi zostawić łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Dobra, jakiegoś smoka tutaj machniemy sobie, no nie. Pyk, no nie. Idealny smoke. Słyszałem tutaj gościa, no nie. Był tutaj obok. Co? Dobra. Dojedziemy ich teraz. Teraz ich dojedziemy. Teraz już bardziej się postaram dojechać ich. Dobra. Dobra, gościu jest poskładany. Gościu rozlany. Człowieku. Gościu ginie. Tam był smoke. Totalnie. Góra.
O, już tam gościu, no, gościu trochę opóźnił, nie chciałem mu info mówić. Dobrze, dobrze, kurde no. Jednak coś tutaj się udaje nam już. Coś nam tu idzie już powoli. Dobra, biorę kałaszka. Powiedzmy, że mam teraz Mołotowa. Rzucę tego Mołotowa może tam na daleko. Chociaż nie wiem, czy to się może udać teraz. Chociaż jeśli bym tak zrobił, na przykład tak. No nie! Ale drewno zagrałem. No niestety drewno mode był zagrany. Drewno. Drewno, drewno. Góra. Lewo. Ciekaw jestem, czy ugra. Uch. No to weszło jakoś. Nie wiem, czy to ten sam był. Nie, to nie chyba. Dobrze, gościu. Mają awupkę już. No tutaj tylko... Nie stać mnie na ten, ale stać mnie na maczka. Dobra, kupujemy maczka i teraz... Koniec z nimi. Myślę, gdzie gościu może być. Tylko ten gościu mój musi porobić. Porobić musi. Chyba nie ma. No nie, no obity! Gościu loła miał. Ale drewno nagram to. Nazwę ten odcinek gram dzisiaj drewno mode on. Aj, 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 zabrakło, zabrakło tam, no tam ten maczek tak dobrze wszedł i w ogóle. Niestety, ale dobra, nie poddajemy się, walczymy do końca. Pamiętajcie, walczymy do końca. Dobra, ja sobie pójdę chyba tak bardziej na ten. Będę tutaj na headach. O kurde.
Rozlany. Dobra, jest jeden. Ach, no jak tamten pilnuje? Jakby gościu tam stał, to by się tak nie stało. Jest, dobra. Dobra, dobrze, że ja też coś tam zadałem. O, dobra. Emeczka czy nie emeczka? Famasik, famasik musi wejść. Nocny kurhant. Nie wiem, ile on kosztuje, ale wiem, że troszeczkę chyba tam... Nie. 10 groszy chyba. Dobra. Jak gościu z tym będzie stał na daleko, to... O, matko. Oh my god. A no ten gościu, czego mój tam stoi? Ej, 19 HP, jak teraz ten mój gościu tego nie zrobi, to nie wiem. 19 hapsów. On może wyjść od prawej. Kurczę. No może być problem, może być problem, chociaż żeby mój się postarał. Boże święty. Co to było? Przecież to było takie bliskie. To było takie... XD, XD. Ej, ten odcinek idzie chyba na rekord minut nagranych. No nie mówcie, że mój też znowu tutaj idzie. Miałem tak wyszedł. Pusto.
No mój miał MK i nie zabił. Serio. Dobra, wiertarka mode on. Idę ich zraszować. Dobra. Pamiętajcie, jak zawsze przegrywacie, róbcie rusha, bo musi być do... Wtedy wygrywacie. Raszo, raszo, no nie. Easy. Dobra, jest tam gościu. No nie, no jak? Ja się pytam jak? Coś czuję, że to chyba będzie pierwszy meczyk przegrany. Dobra. Jak teraz skaucik nie wejdzie już, to... Jeśli scout nie wejdzie teraz, to już. No nie. Dobrze. Jest! Udało się, dobra, git. Gituwa. Gituwa. O! Dobra, jest. Jest już brońka lepsza. Dobra. O to chodziło. O to chodziło, żeby tak to zagrać. No, z killami to tutaj u mnie niezbyt dobrze idzie, ale dobra. Ważne, żeby ugrać. O nie.
Porobię! Ale to pięknie weszło, no proszę państwa. Już czułem przez chwilę, że nie, chyba nie ugram tego, ale dobra. Uuu, to było pięknie. To było piękne, proszę państwa. To jak to weszło. Ten połysk tej całej jakości tego doznania. Dobra, porobię go, porobię go. Nie! No coś tak czułem, że pójdzie. Ale jak on tak szybko tu się znalazł. Ja. Dobra. Teraz tutaj możemy tylko iść już na remis. Jest! Jest! Ugrałem! Mistrz, mistrz. No, co prawda remis, ale jest dobrze. Może awansik do Silvera trójki? <laughs> O, to je dobry. O, skrzyneczka i ten, to mi się podoba. Jeszcze zrobiliśmy misję, tak? Nie, nie, nie zrobiliśmy misji chyba z tego, ale z czegoś zrobiliśmy. Z tego nie. Zdobytych gwiazd nie to. Albo to? To chyba też nie. Może z nowego? Nie wiem kompletnie, z czego ja to zrobiłem. O jest, dobra, train. Jeszcze tylko dwie gwiazdki tutaj zdobyć.
No. Dobra. Wow, to już prawie 18 minut. Sobie tutaj traina już możemy odznaczyć. Zostało tylko 5 mapek jeszcze. 5 mapek do zagrania. Także dziękuję wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia na kolejnym filmiku. Także trzymajcie się. No i czekajcie, czekajcie. No i Eluwina.